Znane przysłowie, które stanowi pierwszą część tytułu moich rozważań, wyraża cechę naszego narodu, z której Polacy są na ogół bardzo dumni i która była i jest nadal zauważana przez odwiedzających nasz kraj cudzoziemców. Inne utarte sformułowanie staropolska gościnność wskazuje, iż przyjmowanie gości i składanie wizyt połączone z biesiadowaniem stanowiło fundament sarmackiego świata, znajdujące odzwierciedlenie w zróżnicowanych gatunkowo źródłach analizowanych przez badaczy. Prezentowany tu referat skupi się na jednym typie świadectw, czyli liście, bez którego trudno wyobrazić sobie funkcjonowanie społeczności szlacheckiej, a zwłaszcza jej męskiej części biorącej czynny udział w życiu publicznym. Jednak to list kobiecy znajdzie się w centrum moich obserwacji za sprawą dwóch bardzo obszernych zbiorów autorstwa Konstancji z Gnińskich, małżonki wojewody pomorskiego Piotra Jana Czapskiego oraz ich córki Magdaleny Radziwiłłowej, drugiej żony księcia Hieronima Floriana. Po raz kolejny, goszcząc w Kazimierzu, poprzednio to była ta sesja medyczna, konferencja, poświęcam swe rozważania tym źródłom, a to z kilku powodów. Pierwszy, prozaiczny, wynika z realizacji grantów o charakterze edytorskim, jednego z NCN-u zakończonego publikacją listów Radziwiłłowej, drugiego z NPRH trwającego obecnie, poświęconego egodokumentom tejże familii, czyli listom Konstancji Czapskiej i jej trojga dzieci, synów Tomasza i Pawła Tadeusza oraz córki Rozalii Primo Voto Chodkiewiczowej, Secundo Voto Czapskiej, a także diariuszowi z zagranicznej wyprawy starszego z braci. Drugi powód to bogactwo tegoż materiału źródłowego, stwarzające szansę na scharakteryzowanie nie tylko różnorodności spraw zaprzątających myśli obu autorek, ale także ich talentu epistolarnego, żywej inteligencji, sprawności perswazyjnej, jak również umiejętności ekspresyjnego wyrażania myśli połączonej ze znajomością konwencji gatunku. Ostatni wreszcie powód ważny ze względu na temat naszej konferencji wynika z charakteru wydarzeń, w które uwikłane były Czapskie. Stawiały one obie korespondentki niejednokrotnie w skomplikowanej sytuacji, zmuszały do umiejętnego lawirowania w świecie towarzyskich układów. Konstancja, wychodząc za przedstawiciela bękowskiej linii rodu Czapskich, zyskującego w XVIII stuleciu na politycznym i ekonomicznym znaczeniu, znalazła się w wirze dramatycznych wypadków związanych z walką o tron między Stanisławem Leszczyńskim a Augustem III Sasem. Wraz z mężem, wbrew decyzji innych przedstawicieli rozgałęzionej rodziny Czapskich, poparła w 1733 roku, dodajmy nie do końca bezinteresownie, o czym świadczy otrzymywana z nad Sekwany pensja, pierwszego z kandydatów, który ostatecznie przegrał tę batalię i wyjechał do Francji. Zanim to jednak się stało, wojewoda pomorski z żoną i dziećmi przebywali w obozie stronników Piasta, najpierw w Gdańsku oblężonym przez Rosjan, a następnie w Królewcu, nawiązując kontakty z takimi rodami magnackimi jak Ossolińscy, Potoccy, Czartoryscy, Poniatowscy czy Tarłowie.
Źródła z epoki poświadczają, że choć sytuacja polityczna była bardzo poważna, nie przeszkadzała ona aktorom tego spektaklu w zabawach, balach i wzajemnych wizytach, co było dość złośliwie komentowane m.in. przez Marcina Matuszewicza. Należy oddać sprawiedliwość wojewodzie Piotrowi Janowi, że mimo upadku oblężonego Gdańska, z którego Leszczyński uciekł potajemnie, aresztowania jego stronników i publicznego ich upokorzenia przez zwycięzców, pozostał on wierny Piastowi, udając się z władcą do Królewca. Trudno powiedzieć, czy ostateczna porażka króla Stanisława i towarzyszące temu konsekwencje dla jego zwolenników przyczyniły się w jakimś stopniu do śmierci Czapskiego, ale zmarł on niedługo po tym, jak wybrzmiały ostatnie akordy politycznej zawieruchy jesienią 1736 roku. W trakcie tych burzliwych wydarzeń Konstancja Czapska dała się poznać jako niewiasta pomysłowa, podpowiadając Leszczyńskiemu wedle jego własnej relacji sposób ucieczki z Gdańska w chłopskim przybraniu, z nią samą jako u boku, jako swą małżonką. Król rzeczywiście uciekł potajemnie, ale bez rezolutnej pomysłodawczyni tego fortelu. Z nawiązanych towarzyskich kontaktów Konstancja z Gnińskich w późniejszym wdowim życiu niejednokrotnie korzystała, kiedy walczyła o rodzinne interesy. Ważne były dla niej m.in. korzystne mariaże jej dzieci, pozwalające podnieść prestiż rodu. Wśród nich szczególnie spektakularne było małżeństwo młodszej córki Magdaleny z niezwykle zamożnym magnatem, podczaszym, a następnie chorążym wielkim litewskim, księciem Hieronimem Florianem Radziwiłłem, którego rozwód z pierwszą żoną podskarbianką nadworną litewską Teresą Sapieżanką wojewodzina pomorska aktywnie wspierała. Do ślubu Magdaleny z magnatem doszło za sprawą wytrwałych zabiegów obu Czapskich. Przypomnijmy, jeszcze zanim uzyskał on unieważnienie pierwszego związku. Tajny mariaż z 1 marca 1745 roku został usankcjonowany przez kolejny, oficjalny, zawarty 30 września. Konstancja mogła od tej pory z dumą tytułować swą pociechę jaśnie oświeconą księżną, czy bardziej kolokwialnie księżnulą. Mogła też gościć Radziwiłła w Dobrzyniewie czy w innych swych siedzibach, ale także bywać u niego w listach, wynosząc te wizyty pod niebiosa. Tak było jednak do czasu, a mianowicie do momentu ucieczki jej córki po kilku latach do Warszawy i podjęcia przez nią starań o rozwód sfinalizowanych w 1753 roku. Magdalena od dziecka, odznaczając się zdecydowanym charakterem i przejawiającą się w listach inteligencją, w pewnym momencie przedłożyła samodzielność i niezależność ponad luksusy bialskiej rezydencji. Jeszcze jedną, choć na pewno nie ostatnią z możliwych okoliczności konieczną do zarysowania w kontekście podjętego tu tematu jest wieloletnia batalia sądowa, w którą Konstancja Czapska była uwikłana za sprawą konfliktu, w jaki popadł jej najstarszy syn, starosta knyszyński Tomasz, ze swym możnym sąsiadem Janem Klemensem Branickim.
Właściciel Białegostoku pojawia się w listach Konstancji do męża powstałych w 1736 roku, a zachowanych jedynie w kopii sporządzonej przed II wojną światową przez Włodzimierza Dworzaczka. Znaleźć w nich można wzmianki o wzajemnym goszczeniu się sąsiadów, ona bywała w Białymstoku, a tamtejsze towarzystwo składało rewizyty w Dobrzyniewie, siedzibie Czapskich położonej na terenie starostwa knyszyńskiego, wniesionego do rodziny przez Gnińską. Wojewody Piotra Jana niestety nie było wówczas w domu, co dziwnie niepokoiło świeżo upieczonego hetmana polnego koronnego, który w opisanej powyżej zawierusze politycznej stał od samego początku po stronie Sasów. August III wywdzięczył się właścicielowi Białegostoku tą nominacją za okazane mu wsparcie. Konstancja była zapraszana do rezydencji magnata na promenady czy na biesiady towarzyszące wizytom innych gości, jak choćby wtedy, gdy pan hetman przysłał po nią, aby mu pomogła ugościć księcia Hieronima, przepraszając, że nie przyjechał osobiście jej zaprosić. W jednym z listów tak opisywała wizytę białostockiego towarzystwa. Byli goście, jaką pisała w Dzień Świętej Trójcy, a z hetmańskich tyż ludzi prawie nikt nie zostanie, kiedy do Dobrzyniewa jedzie. Ale się śmieli, że kto mógł dopaść czółna, to jechał, prawie drudzy wpław by byli szli, tak się śmieli, tak żartowali, ale to pewna, że tam wszyscy bardzo życzliwi. Należy dodać, że czółna były potrzebne, aby przebyć dzielące oba majątki rozlewiska Narwi. Na podstawie przytoczonego wyżej fragmentu wydawać by się mogło, że relacje z możnym sąsiadem układały się jak najlepiej, skoro zdarzało się tak, że nie chciano wojewodziny pomorskiej wypuścić z gościny nawet kilka dni. Jednak listy Czapskiej należy czytać z wielką uwagą, gdyż autorka wyrażała spostrzeżenia dotyczące charakteru sąsiedzkich relacji czasem jednym wiele mówiącym słowem. Jak choćby wtedy, gdy pisała o maszkowanej miłości ze strony białostockiego sąsiedztwa, przejawiającej się m.in. natrętnym dopytywaniem ze strony Branickiego lub jego wysłanników o nieobecność Czapskiego lub dalsze plany jej samej. Ta podejrzana życzliwość może się, jak stwierdzała korespondentka, wręcz wraz z przybyciem pana domu demaskować. Niestety nie znamy odpowiedzi Piotra Jana na listy Konstancji, co sprawia, że trudno zrozumieć w pełni ich kontekst. Z wynurzeń wojewodziny pomorskiej, która zdawała mężowi dość szczegółowe sprawozdania z prowadzonych z Branickim rozmów, wynika, że za tymi wizytami i rewizytami składanymi sobie przez dwie rodziny, jeszcze niedawno stojące po dwóch stronach politycznej barykady, mogło kryć się jakieś drugie dno. Kolejną odsłonę relacji z sąsiadem z Białegostoku otrzymujemy przede wszystkim dzięki listom powstałym niespełna dekadę później, a zachowanym w Agacie. Na przełomie 1745 i 6 w Dobrzyniewie trwały potajemne matrymonialne manewry mające doprowadzić do ślubu Magdaleny z Radziwiłłem.
Analiza listów Konstancji i jej córki kierowanych do przyszłego oblubieńca, a także wojewodziny pomorskiej do synowej Marii, skopiowanych przez Dworzaczka, pokazuje, że w grę wchodził jeszcze jeden konkurent do ręki panny, a mianowicie rozwiedziony z drugą żoną Barbarą Szembek hetman Branicki, wcześniej mąż zmarłej w 1730 roku Katarzyny, starszej siostry Hieronima Floriana. Takiego szwagra życzył sobie, jak wynika ze wzmianek jego matki, starosta knyszyński Tomasz. Jednak rezolutne Czapskie sprytnie realizowały swój plan. Wizyty i rewizyty mieszkańców Dobrzyniewa i Białegostoku nie do końca podobały się księciu Radziwiłłowi. Jednak panna, pisząc do narzeczonego, zmyślnie deprecjonowała znaczenie spotkań z sąsiadami, o czym świadczy m.in. poniższy fragment. Jak prędko stanął posłaniec, zaraz się przywlokła wizyta białostocka, dla której ja się chorą uczyniwszy, ruszyć się z pokoju nie mogłam i dlatego aż po odjeździe odpisuję. Staruszek hetman przyszedł do mnie, bom się na nogę chorą uczyniła i ubraną w rogówce i czarnej spódnicy siedziałam, umyślnie jak najpodli mogłam, takem się ubrałam. Pytał mnie, co mi w nogę. Odpowiedziałam, żem padła i nogę wywinęłam. Mówił, że to dlatego, aby w Białymstoku nie być. Jam zaś odpowiedziała, że nie jeden nie będzie w Białymstoku, choć ma zdrowe nogi. I ja wolałabym, przeprosiwszy, wymówić się, niż na nogę chorować. Mówił znowu, dam zrobić do choroszczy nogę srebrną, a Pan Bóg uzdrowi tę nogę, za którą bym ja wolał swoją złamać. Jak zaś widział, żem to srodze z grymasem przyjmowała, tak dalej się nie komplementował. Innym razem ironicznie określiła przybycie gości prześliczną wizytą, która niepotrzebnie oderwała ją od pisania listu do ukochanego, zapewniała też narzeczonego, że nie ma on powodów do zazdrości. Hetman, słyszę, jedzie do Boćków. Ani przysyła, ani słychać, żeby był lub się był obiecał. Znać zrozumiał pismo nosem. Jeżeli by zaś był, gadać z nim nie będę. Wolę, że mnie głupią nazwie, niż to czynić, czego ty, moje serdeńko, nie lubisz. Jednocześnie sprytne intrygantki wymyśliły, jak wykorzystać wizytę u sąsiadów do ukrycia przed Tomaszem tajnej ceremonii ślubnej, co pokazują poniższe fragmenty. Brat mój nie wie o niczym, bom matkę moją prosiła, aby nie powiedziała, bojąc się, żeby jakich skrupułów nie czynił. Mojej zaś matki plan tak ułożony, aby ich w niedzielę zapustną w Białymstoku zostawiwszy, nazad w poniedziałek przyjechać i mnie twoją żonką i wieczną podnóżką zrobić. Tak incognito, że nikt nie będzie wiedział. Trzymanie wszystkiego w tajemnicy w sytuacji, gdy Radziwiłł nie był jeszcze rozwiedziony, wymagało zdwojonej ostrożności i podejrzliwości wobec ciekawskich gości, którzy próbowali wysondować w czasie wizyt, jak się sprawy mają. Warto przypomnieć, że Branicki nie tylko był potencjalnym konkurentem Radziwiłła, ale także wujem jego pierwszej żony, więc był rozwojem wypadków żywotnie zainteresowany. Aby sekret nie wyszedł na jaw, wojewodzina wywiozła po tajnym ślubie córkę do klasztoru w Grudziądzu, gdzie ta czekała na sfinalizowanie procedury orzeczenia nieważności pierwszego małżeństwa Radziwiłła.
Gdy została już oficjalnie jego żoną, zaczął się kilkuletni okres ich pożycia, wspólnych podróży, wizyt składanych i przyjmowanych, o których wiemy z listów, ale też z diariusza księcia. Wynika z niego, że przez długi czas podejmował on swą teściową z wielką atencją i serdecznością, wygłaszając na jej temat pochwalne uwagi, co w jego przypadku nie było oczywistością. Jeśli bowiem któregoś ze swych gości nie cenił, albo wstrzymywał się od pozytywnych ocen, albo poprzez krótką wzmiankę dawał znać, co o wizytującym myśli. Tak na przykład komentował przyjazd szwagra Tomasza. Zastałem przybyłego brata żony mojej, jegomość pana starostę knyszyńskiego, o którego przymiotach nic nie namieniam, rozumiejąc, że autorowie, a bardziej akta, ogłosić nie zaniedbają. Jest to komentarz wielce wymowny, dodajmy nie jedyny o negatywnym wydźwięku w obliczu komplementów kierowanych pod adresem pozostałego rodzeństwa Magdaleny, a zwłaszcza teściowej, o której pisał m.in. tak. Nad dniem jaśnie wielmożna dobrodziejka, matka nasza, przykładne inne wszystkim mając do dzieci przywiązanie i tych wieków, ba i w przeszłych niesłychane, o trzeciej z północy tu u nas stanęła i budzić nas nie chcąc, noc całą w tłumoku otwartym przybyła, za które to łaskawe tej pani do nas przywiązanie odsłużyć atencją naszą, nie mogąc Boga błagać za długoletnie nad nami jej dziatwą panowanie przy najczerstwszym zdrowiu i pomyślności nieprzestania. Książę starał się gościć wojewodzinę pomorską z należytą pompą, uświetniając jej przyjazdy salwami armatnimi i odprowadzając ją przy wyjazdach. Ona w listach sklebiała mu, wychwalając pobyt u ukochanych książąt przy pomocy panegirycznej dźwigni, jak choćby wtedy, gdy feta na cześć jej córki Magdaleny urządzona dla gości porównana została z uroczystościami w Wersalu, które przy tych organizowanych przez zięcia są niczym dziecinna papka. Jednak wraz z pogarszaniem się relacji małżonków także gościny stały się punktem zapalnym. Apodyktyczny, zazdrosny i oczekujący bezwzględnego posłuszeństwa Hieronim coraz bardziej nerwowo reagował na przedłużające się pobyty żony u matki. Magdalena zaś w liście z maja 50 roku, czyli 2 miesiące przed swoją ucieczką do Warszawy, pisała następująco. Pretensja mojej matki za jej tu przybyciem pewnie się uspokoi, byle tu przyjechała i upewniam, że słowa mówić nie będzie. Ja do niej napiszę, znowu upraszając, spuść się na mnie, mój panie, obaczysz, że o nic nie będziesz proszony ani turbowany. Suplikuję mu, dobrodzieju, każ na przybycie strzelać i dobrze przyjmij, wszak matka, a matka srodza dla mnie łaskawa. W zapiskach księcia z tego roku dotyczących przyjazdu wojewodziny znikły jakiekolwiek pozytywne komentarze. Na pogorszenie stosunków między zięciem a teściową z pewnością wpływ miały sądowe perypetie Tomasza, który sromotnie przegrał w 1949 roku proces ze swoim niedoszłym szwagrem Branickim. Konstancja, na którą także nałożono wówczas grzywnę, wielokrotnie prosiła o pomoc Radziwiłła, zdając sobie sprawę, jak potężną personą był ich sąsiad.
Zięć, który swego czasu nie odmawiał wsparcia, najprawdopodobniej w końcu zniecierpliwił się tymi prośbami, tym bardziej, że był o swym szwagrze nie najlepszego zdania. Sądowa batalia, w której Branicki wytoczył przeciwko staroście knyszyńskiemu najcięższe działa, z oczywistych względów przerwała towarzyskie wizyty sąsiadów, o których mowa była wcześniej. Konstancja w listach z tego okresu nazywała hetmana dziadem, dziadziskiem, psem, Makiawelem, szelmą, czy ironicznie wielkim przyjacielem sąsiadem. A tego, czy był w danym momencie w domu, domyślała się tylko na podstawie dochodzących bądź nie z majątku białostockiego odgłosów. Stwierdzała też gorzko, że nie będzie już nigdy między nimi zgody i że nie będzie już taką sąsiadką jak kiedyś. Listy Czapskich są bardzo interesującym przykładem epistolografii zróżnicowanej stylistycznie i emocjonalnej. Analiza tych źródeł pokazuje, że autorkom znane były doskonale nie tylko zasady towarzyskiej etykiety, ale także reguły korespondencji kształtowane przez popularne listowniki i codzienną praktykę, czego przykładem może być sposób sformułowania zaproszenia skierowanego przez Konstancję do krajczyny Marty Strąbickich-Radziwiłłowej. Upraszam, żebyś w kompanii córki mojej darowała mi prezencyją swojej na święta, który z ochotą oczekując i zeznając powinny respekt i tak dalej, i tak dalej. Warto przy tym podkreślić, iż analizowane tu listy wyraziście ilustrują podstawową cechę ego dokumentu wpisaną w definicję tegoż pojęcia ukutą przez Pressera. Według niej jest to rodzaj źródła, w którym twórca w sposób zamierzony lub niezamierzony ujawnia swoje ego. Można dodać, że im silniejsze jest owo ego, tym bardziej wpływa na konstruowany obraz. Bez względu na to, jaki temat podejmowały Czapskie, spoza skonwencjonalizowanych sformułowań wyzierały ich nietuzinkowe osobowości, rozwinięty zmysł obserwacyjny pozwalający na trafne oceny, cele, które chciały osiągnąć, pisząc do danego adresata, ale także emocje, którym otwarcie dawały upust. Na koniec tylko chciałam przytoczyć Państwu fragment listu, bo się okazuje, że Hieronim, którego żona ucieczką niewątpliwie zniesławiła, swojej żonie okazywał jeszcze po latach atencję, wspierał ją ciągle finansowo, zbrojnie przeciw jej bratu, ale na dodatek, mimo że już trzeci raz żonaty, zapraszał ją do siebie do Białej. Ona sprytnie tak się wymigała. Całym sercem bym rada na czwarty dzień maja w Białej była nie dla widzenia dzieci i ich tańców, przypomnę, że on miał własny balet, ale dla satysfakcji widzenia ich pana i powinszowania mu dnia urodzenia. I lubo wiem, że ta podróż milion by na mnie krytyk i śmiechów ściągnęła, sakryfikowałabym te nierozsądne urągowistwa. Lecz kochany książę, nie wiem, czy bym żywą dojechać mogła, bo dość słabe zdrowie mając, teraz tym bardziej nadwyrężone tak okrutnym mym upadkiem, z którego krwią pluję, jako i ciężką alteracją z procederu nieludzkiego mego brata, zupełnie jest zrujnowane i formalnej przez maj potrzebuje kuracji. Gdybym zaś i na te nędzne zdrowie nie zważała, to zważam na dotkliwe serce mego księcia, któremu gdybym widok śmierci swojej w oczach wystawiła, smutku, a może i łez byłaby mu przyczyną. Dziękuję bardzo.